Piotruś się chyba bardzo cieszy, że ma jutro imieniny, co?
Sam zrobił listę gości i rozdał im zaproszenia, a reszta według niego należy do nas.
I ma rację. A co kupiliście mu na prezent?
Nartosanki. Mówił o nich bez przerwy, nie musieliśmy się nawet domyślać, co to ma być.
Ale to nie będzie dla niego żadna niespodzianka.
Będą inne.
Jakie?
Cezary przygotował program artystyczny. Będzie grał i śpiewał.
Będzie śpiewał? Cezary lubi śpiewać?
Czy lubi? Uwielbia. Wszyscy mówią, że ma duży talent. Jako chłopiec marzył o tym, żeby zostać piosenkarzem, ale mu odradzili, mówiąc, że to niepewna kariera.
<laughs> I dlatego został agentem od nieruchomości.
No właśnie.
<laughs>
Tyle, że sam coraz częściej mówi, że to niepewny kawałek chleba.
Cezary jest niezadowolony ze swojej pracy?
Ostatnio bardzo. Zaczął się nawet rozglądać za czymś innym, tylko nie wiemy, co to ma być.
Patty. Dzień dobry, pani Heleno. Czy możesz się zająć Piotrusiem? Wydaje mi się, że on podsłuchuje za drzwiami, co robi, a przecież to ma być niespodzianka.
Dzień dobry, panie Cezary. Patrycja powiedziała mi właśnie, że pan wystąpi przed dziećmi. Będzie pan śpiewał. To świetny pomysł.
Patty.
Nie masz się czego wstydzić, ja też chciałabym występować. Niestety nikt mi nigdy nie powiedział, że mam do tego talent.
Oj, nie przejmuj się. Masz za to wiele innych. Podobno jeden artysta w rodzinie to i tak dużo. No, dziękuję za kawę. Pójdę już, zobaczę, co mój artysta robi tam sam w domu.
Granicach 19 metrów. Noty
Stasiu, co ten obraz tak skacze? Nie przeszkadza ci to?
No przeszkadza, ale co mam zrobić?
To chyba coś z anteną, nie?
Antena jest dobra.
A, może jest i dobra, ale jakiś dureń ją źle założył.
Ja ją założyłem.
O, przepraszam, rozumiem.
Któreś z nas musi wejść na dach i ją poprawić.
Stasiu, tym razem wezwiemy fachowca, wiesz?
Nie chcę żadnego fachowca. Ty wiesz, ile on za to weźmie? Sam wiem, jak to się robi.
No ale przecież nie mamy drabiny, jak wejdziesz na dach?
Spałma.
Pożyczę od niego.
Aha.
Jest takie miejsce, gdzie jesteś u siebie. Wiadomo, rodzina, dom. Jest takie miejsce, więc coś świat.
Pięknie, kochanie. A może powinieneś zacząć zajmować się tym zawodowo?
No chciałbym, ale jak to zrobić?
Mamusiu!
To Piotruś. Zajmij go czymś, a ja schowam tort.
A...
Nudzę się, czy mamusia może pójść ze mną na łyżwy?
Może później, na razie jest zajęta. Nie idź tam, synku. Chodź, zobaczymy, co jest w telewizji. Opa. A. No co, cieszysz się, że jutro masz imieniny?
Tak, wolę imieniny od urodzin.
Dlaczego?
Bo po imieninach nic się w moim życiu nie zmieni.
<laughs> A po urodzinach się zmieni?
Tak, pan Bogacki powiedział mi, że kiedy skończę 8 lat, to nie będę mógł spać z mamusią w jej łóżku.
Tak?
Tak. I myślę, że to jest niesprawiedliwe. Ty jesteś ode mnie dużo starszy i możesz z nią spać.
Dobrze, porozmawiam o tym z mamusią, nie martw się, synku. Ale swoją drogą nie podoba mi się, że pan Bogacki opowiada ci takie rzeczy. Że też Pan Bóg skarał mnie takim lokatorem.
Jeżeli go nie lubisz, dlaczego pożyczyłeś mu drabinę?
Jaką drabinę?
Twoją. Widziałem, jak przed chwilą brał ją z naszego garażu.
Wziął ją bez pytania? A, tego już za dużo. A. O, no tak. To jest moja drabina.
Teraz będzie wygodniej.
Może pani będzie, ale nie mnie. Pani nie ma złamanej nogi i zwichniętej ręki.
Jeżeli pan w przyszłości będzie schodził po drabinach, których nie ma, to znowu będzie to samo.
Ta drabina tam była, kiedy wchodziłem.
Warto zaczynać z nim rozmowę. Będzie żył.
Będzie, ale jutro wychodzi. Pańska żona czeka na korytarzu, bardzo się o pana martwi. Ja zaraz ją poproszę. I niech pan postara się troszeczkę ją uspokoić.
To ja jestem chory, to mnie trzeba uspokajać.
Czy pan wie, że to jest najgorszy szpital w Polsce, jeśli chodzi o składanie złamanych części?
A to tylko zwykłe złamanie.
Tak się mówi. Ja też miałem tylko zwykłe złamania. A teraz połowę życiowych funkcji wykonuję przy pomocy sztucznych części.
Naprawdę?
No gdybym zdjął szlafrok i panu pokazał, to pan by zemdlał. To się na tym nie skończy. Pan tu jeszcze wróci.
Stasiu. Stasiu, kochanie. Jak się czujesz?
Niezbyt dobrze, Heleno. O, to jest pan...
Cichocki. Bardzo mi miło.
O nie, przepraszam. Helena Bogacka, dzień dobry, bardzo mi miło.
Zostawię państwa samych, żebyście mogli sobie porozmawiać. Mąż jest bardzo optymistycznie nastawiony co do stanu swojego zdrowia.
Stasiu, i bardzo dobrze, że jest. Stasiu, rozmawiałam z lekarzem i powiedział, że wszystko będzie dobrze. Staś, pan Cezary, on się bardzo przejął tym, co się stało. Proszę cię, spróbuj go jakoś pocieszyć.
Ja jego?
Dzień dobry, panie Stanisławie. Proszę. Jak się pan czuje?
<laughs> Dobre pytanie. Jak się może czuć człowiek, który przeżył umyślnie zaplanowany zamach na jego życie?
Nie wiedziałem, że pan był na dachu. Inaczej nie zabrałbym tej drabiny.
Oczywiście, panie Cezary, oczywiście. To nie jest pańska wina. No przecież skąd mógł pan wiedzieć, prawda?
Dziękuję, że pani tak mówi.
Co ty mówisz? Oczywiście, że to jest jego wina. Do tego zniszczył pan moją antenę.
To była moja antena, ale niech się pan tym nie martwi.
Wcale się nie martwię.
Przepraszam, ale czy pan wie, że pan może wnieść sprawę o odszkodowanie przeciwko temu, który panu to zrobił?
Tego pana to nie interesuje.
Ale nie, interesuje, bardzo interesuje. Niech pan mówi.
Może pan tego człowieka zaskarżyć o utratę zarobków w trakcie leczenia, o spowodowany ból i cierpienie, o straty natury moralnej. Jednym słowem może pan z niego wydusić wszystko, co posiada.
Naprawdę mogę?
Tak jest.
Może winogronko?
Dzień dobry. Przywiozłem męża. Zechce go pani odebrać?
Oczywiście. Oczywiście, proszę, wchodźcie panowie. O, Stasiu, wytrzyj nogę. Ostrożnie.
Co pani chce z nim zrobić?
Proszę, niech go pan posadzi na wózku. Ostrożnie. O!
A, spokojnie, niech mnie pan tak nie szarpie, nie widzi pan, że cierpię.
Ja też, wjechał mi pan na nogę.
O, proszę. Proszę. To jest dla pana na piwo.
Heleno, nie wypada, żeby ten pan pił. Pracuje w służbie zdrowia.
Wypada, wypada. Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia.
Proszę.
Do widzenia.
Do widzenia. Stasiu, kochanie. Jak się czujesz? O! Wygodnie ci na tym wózku. Coś ci zrobić, coś podać.
Tak, możesz przeczytać, co ten facet, z którym leżałem w pokoju, napisał na mojej nodze. Nie chciał mi powiedzieć.
O! Napisał ci coś na pożegnanie? Jak to miło!
Pielęgniarki czytały, ale też nie chciał mi powiedzieć.
Zaraz ci przeczytam. A wiesz, to jest taki krótki wierszyk.
Tak!
Stasiu, to jest nieładny wierszyk. Do tego nieprzyzwoity, nie. Nie chcę, żebyś to czytał. Nie chcę.
Jak mam go przeczytać?
Dzień dobry, czy mogę?
Dzień dobry, panie Cezary, proszę, niech pan wchodzi.
Zobaczyłem przed domem karetkę i pomyślałem sobie, że przyniosę panu tego szampana na powitanie.
Nie wiem, czy powinienem go od pana przyjąć. To może mieć niekorzystny wpływ na przebieg sprawy sądowej, którą zamierzam wnieść przeciwko panu.
Stasiu, no co ty mówisz? Mąż tylko tak żartuje.
Oczywiście, że żartuję. <laughs> Jak się panu podoba ten wózeczek? To ja go panu załatwiłem. A do tego jest jeszcze taki pomost. Żeby pan sam mógł wjeżdżać i wyjeżdżać. Może położę go od razu. Mam taki drugi u siebie w domu, gdyby pan chciał przyjechać w odwiedziny. W tej wypożyczalni mieli jeszcze elektryczny wózek, ale pomyślałem, że ten na początek jest lepszy. Ale gdyby pan później chciał elektryczny, to oczywiście
A może będę chciał. Będzie mi wygodniej jeździć do sądu i z powrotem.
może jednak otworzę go. Poprawi panu humor. Coś takiego. O.
Proszę.
Nie. Ja dziękuję, ja nie. Obiecałam Patrycji, że jej pomogę.
Dokąd ty idziesz? A ja?
Stasiu, ty nie nadajesz się do pomocy z tą nogą. Niedługo wrócę.
Proszę. To za co wypijemy?
Za polskie sądownictwo.
Czy mogę panu jeszcze w czymś pomóc?
Może pan. Chcę obejrzeć dzisiaj skoki Małysza w telewizji, a mój telewizor źle działa.
No to nie może pan oglądać.
Mogę. Pański działa dobrze.
Patusiu, nie uważasz, że to już wystarczy?
Zróbmy więcej. Jeżeli chodzi o jedzenie, to nie są dzieci. To są małe odkurzacze.
Mhm. Róbmy dalej.
Mam nadzieję, że pański telewizor dobrze działa.
O, powinien. Założyłem nową antenę. Kosztowała 350 zł.
Odliczę to panu od tego odszkodowania, które mi sąd przyzna. A, jest, zaczęło się.
Tylko widzi pan, zaplanowaliśmy z żoną, że będziemy mieli kilkanaścioro dzieci.
A to nie zwracajcie na mnie uwagi, róbcie swoje. Ja tu będę siedział i oglądał.
Na imieninach Piotrusia. Zaraz tu przyjdą.
A to też nie szkodzi. Nie będą mi przeszkadzać, pod warunkiem, że będą cicho.
Dzień dobry, panie Stanisławie. Jak się ma pańska noga?
Jest złamana.
A oprócz tego?
A oprócz tego wszystko w porządku, dziękuję bardzo.
A, przepraszam, ale to nie było dla...
Cicho, kochanie. Niech pan Stanisław zjada na zdrowie. Tak, tak. A może jeszcze balonika?
No, dziękuję.
Dzień dobry. To jest Dorotka, a to jest Emil, prawda?
A czy będzie galaretka?
Będzie, będzie. Odbierzesz jej za 2 godziny. Na razie. Wchodźcie.
Jest takie miejsce, gdzie jesteś u siebie. Wiadomo, rodzina, dom. Jest takie miejsce i chronię jak świętość, a zrozumiesz to, że choćby świat cały zjechał, poznał krain sto i nawet w Afryce został kacykiem, tu zawsze będzie twój dom.
Pięknie. Pięknie śpiewa. Jak to przyjemnie słuchać, kiedy ktoś tak pięknie śpiewa, jak twój mąż.
Tu zawsze będzie twój dom. Pamiętaj, synu, o tym, Pieniądz ważny jest, lecz najważniejsze, byś spojrzał mi w oczy i nie zawstydził się. Lecz najważniejsze, byś spojrzał mi w oczy i nie zawstydził się.
Jak to przyjemnie słuchać, kiedy dzieci się tak ładnie bawią.
To chyba tylko talerz, co?
Nawet mi nie mów.
O. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Nie jest źle. A do tej pory mamy tylko dwa guzy na czole i jedne mokre majtki z emocji.
Mam nadzieję, że nie mojego męża. Panie Cezary, czy on nie za bardzo im przeszkadza?
Nie, nie, to one mu przeszkadzają. Tylko narzeka, że telewizor źle odbiera.
A to może być antena.
Ja dopiero założyłem nową, ale widzę, że muszę ją poprawić.
Chcesz to robić teraz?
Muszę to zrobić teraz, bo pan Stanisław jest bardzo niezadowolony. Zaraz wrócę i ogłoszę konkurs.
Jaki?
Ogłoszę specjalne nagrody dla tych, którzy już chcą wyjść.
Cezary, co to od nich chcesz? Przecież to są słodkie małe dzieci. Wracaj szybko i zajmij się nimi, zanim wszystko zniszczą.
Proszę was, ja się nimi zajmę. Proszę was.
A to radzę się najpierw pani napić.
Zostawcie mnie w spokoju, ja chcę oglądać. Odsuńcie się. Zwariowałeś?
A oddadzą panu starą nogę, czy teraz będzie pan miał sztuczną?
Starą mam tam w środku.
A dlaczego skakał pan z dachu?
Ja nie skakałem, ja chcę oglądać, dajcie mi spokój. <laughs>
Dzieci! Dzieci, dzieci, halo, dzieci, cisza! Chodźcie do mnie. O, chodźcie do mnie, będziemy się bawić. Stasiu, Stasiu, a dlaczego ty nie masz imieninowej czapeczki?
Patrzcie, tu jest coś napisane.
Zostaw to! Zostaw to! Nie teraz. Teraz będziemy się bawić. Dzieci! O, dziękuję, Stasiu. W co chcecie się bawić? W co?
Pobawmy się w występy, każdy powie wierszyk. Nie, to moje imieniny.
Dobrze.
Pobawmy się w podawanie paczki.
Dobrze, dobrze, świetnie.
Jak długo to zoo będzie jeszcze trwało?
No. Stasiu, no przecież sam byłeś kiedyś dzieckiem. Nie pamiętasz, jak to było?
Nie, mnie nie urządzali takich imienin. Jadę stąd. Nic nie słyszę, co mówią w telewizji. W dodatku słabo widać.
A dasz sobie sam radę?
Dam!
A ja ci pomogę. Pomogę ci. Uwaga, dzieci, wujek wyjeżdża! Uwaga, uwaga, uwaga! Pip, pip! Pip, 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 pip! Wow! O, o.
Cholerna drabina. Co ona tu robi? Muszę przyznać, że w pewnym sensie, w bardzo małym stopniu, to jest częściowo moja wina.
A może wolałby pan, żeby mąż nie odwiedzał pana w szpitalu?
Myślę, że tak będzie lepiej.
Dzień dobry. A nie mówiłem, że pan tu jeszcze wróci?
Dzień dobry. Ze mną wszystko w porządku. Przyszedłem tylko odwiedzić znajomego.
Czy pan wie, że pan może wnieść sprawę o odszkodowanie przeciwko człowiekowi, który panu to zrobił? Może pan z niego wydusić wszystko, co posiada.
A wie pan, że się nad tym zastanowię?
Oj.